Możesz zarabiać dobrze, nie mieć długów, a bank i tak może obniżyć Twoją zdolność kredytową. Mówię tu konkretnie o zdolności przy kredycie hipotecznym, czyli przy zakupie mieszkania lub domu. I bardzo często nie ma to nic wspólnego z wysokością pensji. Decyduje to, jak wyglądają Twoje finanse w praktyce, miesiąc po miesiącu. Żeby to dobrze zrozumieć, posłużę się przykładem spoza bankowości. Ten przykład pokaże Ci dokładnie, jak bank czyta historię Twojego konta. W książce Siła nawyku Charles Duhigg opisuje historię sieci Target, która potrafiła z dużym prawdopodobieństwem wywnioskować, że klientka jest w ciąży, zanim powiedziała o tym rodzinie. Nie dlatego, że ktoś obserwował jedną osobę. Target analizował ogromne ilości danych historycznych, zakupy tysięcy i milionów klientów. Zauważono, że u kobiet, które później potwierdziły ciążę, kilka miesięcy wcześniej zaczynał się zmieniać wzorzec zakupów, inne kosmetyki, suplementy, artykuły higieniczne, inna regularność wizyt. Każdy z tych zakupów osobno nic nie znaczył, ale razem, obserwowane w czasie, tworzyły rozpoznawalny schemat. To nie było czytanie w myślach ani śledzenie konkretnej osoby. To było wnioskowanie statystyczne na podstawie dużej liczby wcześniejszych przypadków. Jeśli zachowanie nowego klienta było podobne do znanego wzorca, system nie wiedział, co się wydarzy, ale oceniał, że prawdopodobieństwo określonego zdarzenia rośnie. I dokładnie w ten sposób bank potrafi obniżyć zdolność, nawet jeśli twoje dochody się nie zmieniły. Nie dlatego, że bank coś wie, tylko dlatego, że widzi zmianę wzorca. Banki działają w bardzo podobny sposób. Z tą różnicą, że mają dostęp do znacznie szerszego obrazu finansowego niż pojedyncza sieć sklepowa. Sklep widzi tylko zakupy u siebie. Bank widzi cały przepływ pieniędzy, wpływy, wydatki, zobowiązania oraz ich regularność. Za chwilę zobaczysz konkretne rzeczy, które bank wyczytuje z historii konta, często zupełnie nieświadomie po stronie klienta. Zdolność kredytowa to pojęcie, które większość osób kojarzy wyłącznie z wysokością zarobków i kosztami życia. W praktyce bank patrzy znacznie szerzej. Dlatego ten sam klient w jednym banku może dostać zdolność na 400 tysięcy, a w innym na 550. Nie dlatego, że ktoś się pomylił, tylko dlatego, że każdy bank liczy inaczej. Najpewniejsze dla banku są stałe dochody z umowy o pracę. Im bardziej dochód jest zmienny, tym ostrożniej bank go traktuje. Dochody z działalności gospodarczej, umów zlecenia czy kontraktów zagranicznych są często uśredniane z wielu miesięcy, przyjmowane tylko częściowo albo pomijane w całości. Premie i dodatki bardzo rzadko liczone są w 100%. Często bank bierze pod uwagę tylko ich część, a czasem w ogóle ich nie uwzględnia. Dochody zagraniczne bywają dodatkowo przeliczane po kursie mniej korzystnym niż rynkowy. Znaczenie ma też wiek. Im starszy klient, tym krótszy maksymalny okres kredytu, a krótszy okres to wyższa rata i niższa zdolność.
Wkład własny to nie tylko pieniądze. Dla banku to sygnał o zachowaniu klienta. Pokazuje, że ktoś potrafił oszczędzać i planować finanse. Brak wkładu własnego bywa odczytywany jako sygnał podwyższonego ryzyka. Im większe własne zaangażowanie, tym mniejsze ryzyko dla banku. A mniejsze ryzyko często oznacza niższą marżę, niższą prowizję, korzystniejsze warunki kredytu. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że karta kredytowa obniża zdolność, nawet jeśli z niej nie korzystamy. Dla banku liczy się sam limit, jako potencjalne zobowiązanie. Ciekawostką jest też konsolidacja. Formalnie dług może być większy, ale jeśli rata jest niższa, zdolność potrafi wzrosnąć. Raty malejące, korzystne z punktu widzenia spłaty kapitału, dla banku oznaczają wyższe obciążenie na początku, a więc niższą zdolność. Znaczenie ma również zawód. Lekarze, prawnicy czy pracownicy budżetówki bywają oceniani lepiej niż osoby z branż uznawanych za niestabilne. Dochody z najmu są uwzględniane tylko wtedy, gdy są regularne i udokumentowane. I to jest ta część, którą większość klientów kojarzy z liczeniem zdolności. Ale prawdziwe ciekawostki zaczynają się przy analizie historii konta. Bank prosi o wyciąg z konta nie po to, żeby sprawdzić, czy wpływa wynagrodzenie. Chce zobaczyć, jak wygląda Twoje życie finansowe w praktyce. Czy wpływy są regularne, czy pochodzą od tego samego pracodawcy, czy są w podobnej wysokości. Na wyciągu widać też stałe obciążenia. Raty kredytów, leasingi, alimenty, czynsz, rachunki za media. Widać również rzeczy, których klient często nie deklaruje. Chwilówki, mandaty, grzywny. Nawet regularne subskrypcje, Netflix, Spotify, siłownia czy kursy online są traktowane jako stałe koszty życia. Jeśli na koniec miesiąca nie zostaje żadna nadwyżka, dla banku to sygnał, że budżet jest napięty. Wyciąg z konta pokazuje również styl życia. Częste restauracje, drogie zakupy, egzotyczne wakacje. Bank nie ocenia tego moralnie. On tylko widzi, że realne koszty życia są wyższe niż minimum przyjęte w kalkulatorach. Z wyciągu można też wyczytać, czy klient ma dzieci, po przelewach do szkół, przedszkoli czy po wpływach świadczeń. Na podstawie historii konta bank potrafi również pośrednio wywnioskować tryb życia, a czasem nawet sytuację zdrowotną, nie z jednej transakcji, ale z powtarzalnych schematów. I jeszcze raz, bank nie ocenia intencji ani stylu życia. Patrzy wyłącznie na powtarzalność i spójność wydatków. Czasami wyciąg zdradza coś jeszcze, tak zwane drugie życie. Pojedynczy hotel, prezent czy kolacja nie mają znaczenia. Ale powtarzalność już tak. Regularne noclegi w hotelach w tym samym mieście, nocne taksówki, kluby, to wszystko układa się w obraz dodatkowych, stałych wydatków.
Podobnie działa nagła zmiana zachowania. Ktoś zwykle płaci kartą, a nagle zaczyna regularnie wypłacać gotówkę w nietypowych miejscach. Bank nie wie, na co poszła ta gotówka, ale widzi, że schemat wydatków przestaje być spójny z dotychczasowym stylem życia. Analizowane są również sytuacje dzielenia płatności, np. częściowo kartą, a wcześniej gotówką z bankomatu. Dla banku jest to sygnał, że rzeczywista skala wydatków może być wyższa, niż wynika to z samych płatności kartą. I to wszystko bank składa w jedną całość. Nie na podstawie jednej decyzji, ale wzorca zachowań w czasie. Dlatego zdolność kredytowa to nie tylko matematyka. To również analiza tego, jak naprawdę funkcjonują Twoje finanse.